Witam, zapraszam Was na funny moment z ProjectRPG. No to pojeżdżony. O kurwa. Widzieliście to? To było dobre. Dobra, żarty się skończyły. Jedziemy na grzyby. Zaczyna się robić poważnie. Ty, a gdyby tu tak takich dużych tak z góry, takich borowików, a na dole zajebać mu muchomorami? Ciekawe, co by powiedzieli. Chłop chce, żebym mu kasę dawał. On jest chyba upośledzony. Na pewno mu nic nie dam. Żyd.pl. Dobra, już przelejemy koledze, żeby zaraz nie było, że jestem najgorszy i że wjeżdżam w ludzi i potem tutaj jestem najgorszy. Dobra, wpisujemy. Przelej. Masz słano. Mam nadzieję, że spożytkujesz dobrze moje pieniądze i nie będę się za ciebie wstydził, elo. No i mamy drugi koszyczek sprzedany. No i mamy trzeci koszyczek. Nie wiem, ile będziemy tych koszyczków zbierać, bo już mi czuję, że mi się nie chce, ale jeszcze dam radę. Także w sumie mam taktykę, będę zbierał wszystkie, bo wcześniej zbierałem tylko duże, ale teraz pozbieram sobie wszystkie. Zobaczymy, czy będzie to szybciej szło, czy nie. No i mamy pięknie trzeci koszyczek. Tacka jest zarabiana tutaj. I lecimy sobie po jeszcze. Mamy już chyba piąty koszyczek. Nie wiem, nie pamiętam, nie liczę tego. Ale lecimy dalej. Trzeba zarabiać, trzeba kupić Eurosa, bo jak nie kupimy Eurosa w przeciągu 2 dni, to nie wiem, to robię jakąś karę. Mogę na przykład wjechać w policjanta VC. Dobra, szósty koszyk grzybów. Lecimy, nie poddajemy się. Siódmy koszyk grzybów.
Dobra, mamy kolejny koszyk i lecimy sobie teraz na magazyn, bo tu już mi się znudziło, a trzeba zmieniać pracę, żeby się nie znudziła. Więc wsiadamy do VCR-ki, oczywiście organizacyjnej, bo mnie na taką nie stać. I lecimy sobie na magazyn. Jak będzie jakaś ciekawa akcja, to włączę nagrywanie. Ogólnie tak swoją drogą to mam 5 HP, więc nie wiem, czy dojadę do tego SF żyjąc jeszcze, bo z moimi umiejętnościami jazdy to bywa różnie. Więc nie wiem jeszcze. Ale w ogóle tak średnio idzie ta VCR-ka. Myślałem, że te VCR-ki jeżdżą szybciej jeszcze z tapowaniem, ale tapowanie to tylko daje do przyspieszenia, ale VMAX jest 220. Myślałem szczerze, że będzie więcej, ale w sumie nie oczekujmy tu nie wiadomo czego. No i mówiłem, że nie przeżyjemy. No, to było do wiadomo czego. To by było na tyle w tym odcinku.